Będzie Bóg uwielbiony, niech będzie uwielbione święte imię Jego. Witam serdecznie wszystkich tych, którzy choć trochę zainteresowali się tym, co mówię, co przekazuję do witryn internetowych i którzy poprzez to, że wsłuchali się w to, co przekazuję w imię Pana Jezusa Chrystusa, zaczynają coraz częściej zadawać mi pytania. Pytania, które są nurtujące, pytania, które wyzwalają głębsze myślenie, głębszą refleksję, co wcale mnie nie dziwi. Mieszkamy w Polsce, mieszkamy tu, gdzie rzeczywiście od dawien dawna przyjęliśmy, albo przyjął się może tak, będzie precyzyjniej, model sprawowania posługi kapłańskiej, sprawowania posługi biskupiej na zasadzie takiej, a nie innej. Tacy jak ja, którzy występują ponadto, stają się pewnego rodzaju zadziwieniem, pewnego rodzaju, może nie skansenem, ale czymś, prawda, co jest, bądź wydaje się wielu tworem bliżej niezrozumiałym. Dlatego też pokrótce dzisiejsze moje jakby nagranie będzie traktowało nie o słowach Pana Jezusa, chociaż nie do końca, ale przede wszystkim zatrzyma się bardzo powierzchownie, ponieważ materia, której będę dotykał, jest obszarem głębokim intelektualnie i nie tylko, i można byłoby o tym długo mówić, ale zatrzymam się tylko na takiej powierzchowej jakby kwestii związanej z poruszeniem tylko tych najważniejszych zagadnień, które zawieracie, kochani, w swoich pytaniach. Przepraszam. Przede wszystkim po pierwsze, najczęściej padające pytanie, na którym postaram się tak odpowiedzieć w miarę dobitnie, to to, dlaczego jestem księdzem, kapłanem. Przecież mam żonę, przecież mam w konsekwencji tego związku małżeńskiego dzieci. Jestem ojcem, który pracuje codziennie, zarabia na chleb, a w międzyczasie, jak się okazuje, stara się nagrywać to, co Jezus Chrystus mówi do nas. Kochani, niech odpowiedzią na to pytanie, które słusznie zresztą stawiacie, będą słowa samego świętego Pawła, który w pierwszym liście do Tymoteusza przedstawię, mam przed sobą Pismo Święte Nowego Testamentu. Jest to oczywiście wydanie rzymskokatolickie pod patronatem benedyktynów tynieckich, którzy tłumaczyli owe księgi mądrościowe i nie tylko. Mądrościowe, mądre życiowo i nie tylko. Który w swoim, jak już powiedziałem, pierwszym liście do Tymoteusza wyraża się w rozdziale trzecim o przymiotach duchownych.
Nauka ta zasługuje na wiarę. Jeśli ktoś dąży do biskupstwa, pożąda dobrego zadania. Biskup więc powinien być nienaganny, mąż jednej żony, trzeźwy, rozsądny, przyzwoity, gościnny, sposobny do nauczania, nie przebierający miary w piciu wina, nieskłonny do bicia, ale opanowany, niekłótliwy, niechciwy na grosz, dobrze rządzący własnym domem, trzymający dzieci w uległości, z całą godnością. Pierwszy list do Tymoteusza, Pismo Święte, Nowy Testament. Jeżeli pamiętamy, to tych listów były trzy, to były tak zwane listy pasterskie. Ten powstał między 60 bodajże trzecim a 7 bądź 65 a 67 roku po Chrystusie, ale nie o tym mówić. Jak słyszeliśmy, biskup niech będzie mężem jednej żony, trzymającym dzieci w uległości. Mało tego, na dodatek, aby podtrzymać swoją tezę w tej swojej słuszności, którą dowodzę, przedstawię Wam, kochani, podręcznik, z którego sam się uczyłem, na podstawie którego studiowałem, będąc kiedyś jeszcze wcześniej, na początku lat 90. klerykiem Wyższego Seminarium Duchownego w Polsce. Jest to historia Kościoła katolickiego, przepraszam, księdza Mariana Banaszaka, Starożytność, przepraszam, wznowienie. Wydało to wydawnictwo wcześniejszej uczelni katolickiej nazywanej Akademia Teologii Katolickiej, gdzie na stronie 87 ksiądz Banaszak, opierając się, moi drodzy, na syryjskim piśmie Didache, a więc nauce 12 apostołów, takiej starożytnej nauce 12 apostołów związanej z Soborem Jerozolimskim, wyraźnie stanowi. Syryjskie zaś pismo Didaskalia szczegółowo określa przymioty kandydata na biskupa, wymagając od niego przede wszystkim wewnętrznej zażyłości z Pismem Świętym, wysokich kwalifikacji moralnych, wykazanych w dotychczasowym postępowaniu, dlatego powinien mieć możliwość możliwie 50 lat życia, a gdyby trzeba było wybrać młodszego, należy dokonać bardzo wnikliwego badania jego przymiotów. Wysokiej godności biskupa musi także odpowiadać życie jego żony i dzieci.
Kto zawarł małżeństwo więcej niż jeden raz, nie może być wybrany biskupem. Historia Kościoła katolickiego. Kochani, prawda jest taka, a nie inna, że bycie mężem, bycie w konsekwencji ojcem dzieci to nic szczególnego. Historia Kościoła katolickiego bowiem zawiera w sobie bardzo ważne kwestie, historyczne kwestie związane z tym, że Jezus Chrystus wzywał apostołów na apostołów, takich zwykłych, prostych ludzi, ale też prostych, zwykłych mężów, którzy, tak jak na przykład święty Piotr, prawda, musieli mieć żonę, ponieważ jest mowa w Piśmie Świętym, już nie będę teraz w związku z małą ilością czasu, którą przeznaczam na nagranie, przytaczał, gdzie i kiedy, ale mowa jest o, prawda, uleczeniu chorej teściowej świętego Piotra. Tak więc niech was nie dziwi to, że przez pierwsze głównie 3 stulecia po śmierci Pana Jezusa Chrystusa w Kościele normalnie kapłani, biskupi byli żonaci. To nic nowego. Dopiero w XI wieku, o ile sięgam dobrze pamięcią, papież Grzegorz VII w swojej tak zwanej reformie gregoriańskiej, bodajże, nie pamiętam, który to był rok, chyba 1070 któryś, może nawet 1074, jakby narzuca w cudzysłowie taki kaganiec związany z tym, że aby móc ubiegać się o przyjęcie święceń kapłańskich, w konsekwencji biskupich, należy zachować wierność celibatu. Pragnę zauważyć przy tym, że to, co powiedziałem, nie jest żadną nowością i w Kościele katolickim celibat, a więc bezżenność, nie jest dogmatem, a więc nie jest czymś, co jest nieodzowne wprost w przypadku przyjmowania święceń kapłańskich bądź biskupich, ponieważ jeżeli nie będziemy uznawali któregokolwiek z dogmatów katolickich, te święcenia po prostu będą nieważne. Natomiast sam celibat, sama kwestia bezżenności to jest tylko i wyłącznie kwestia dyscypliny kościelnej, a więc czegoś, co traktuje tylko o tym, że aby otrzymać święcenia kapłańskie, winieneś nam oddać w posłuszeństwie swoją czystość, swoje, prawda, zrzeczenie się prawa do małżeństwa, do bycia z kobietą. To, broń Boże, nic nie jest złego, bo Jezus Chrystus sam, prawda, pochwalał taką ideę, że kto rozumie Jego naukę, Wyjdzie ponad rzeczywistość taką normalną, prawda, okołoludzką i pójdzie drogą czystości. Ale ja tylko chcę dowieść jednego, że tacy jak ja, kapłani, a więc żonaci, oczywiście myślę o związku sakramentalnym małżeńskim zawartym w Kościele, mają pełne prawo przyjmować święcenia kapłańskie, w konsekwencji święcenia biskupie, gdzie, prawda, przedstawiłem dowody wynikające z samego zapisów, z samego Pisma Świętego, z samej historii, z samej podręczników historii Kościoła katolickiego, a co najważniejsze, prawda, też przedstawiłem kwestie związane z faktem samych dogmatów, a także tego, że celibat nie jest dogmatem, jest tylko kwestią dyscypliny, a więc posłuszeństwa wewnątrzkościelnego. W XIX wieku, kiedy szerzył się bardzo modernizm, a więc taki nurt, taki prąd myślowy, który no nie był za pan brat z Kościołem, zaczął się mocno wybijać i nękać papiestwo. W roku 1870 ówczesny papież zwołał obrady Synodu Watykańskiego I. Ten synod obradował w latach 1870-1871 i w głównej mierze dotykał materii prymatu papieskiego nad całym Kościołem, a także dotykał bardzo ważnej kwestii, która w konsekwencji, jak się okazało, poróżniła wielu, nieomylności papieskiej w dziedzinie wiary oraz moralności, jeżeli była ona bądź będzie głoszona ex cathedra, czyli uroczyście, powszechnie, do świata. Moi drodzy, w wyniku tych takich dociekań natury teologicznej i nie tylko, również moralnej, no niestety ten sobór przyniósł owoce, także te złe, ponieważ gro biskupów Kościoła Zachodniego, głównie europejskiego, przede wszystkim europejskiego, przeciwstawiło się tym tezom, dowodząc, że przepraszamy, ale nieomylny jest tylko Bóg sam z siebie i ze swojej definicji, nie człowiek, który działa oczywiście pod, prawda, działaniem Ducha Świętego, ale niestety tylko Bóg jest nieomylny, tylko On jest jeden święty. I powiedziało wprost, jeżeli nie wycofacie się z tych dywagacji, my odejdziemy. Tak też się stało. I w XIX wieku w konsekwencji tego właśnie ruchu w Utrechcie w Holandii powstał nurt starokatolicki, który już dość wcześnie się przewijał tak naprawdę na ziemi holenderskiej i nie tylko, ale nie chciałbym się w te szczegóły zagłębiać, i który spowodował, że właśnie tam w Utrechcie zawiązał się bardzo ważny kościół, który został określony mianem Kościoła Starokatolickiego. Kolejne pytanie, które się rodzi i które się przewija często, znaczy nie często, ale prawda, pojawia się w pytaniach mi zadawanych, to jest to, abym zdefiniował, co to jest starokatolicyzm. Po trosze to już zdefiniowałem, wspominając o obradach pierwszego Soboru Watykańskiego I, ale chciałbym też wrócić, kochani, do historii, do tej wcześniejszej, starożytnej, zaraz po śmierci Pana Jezusa, gdzie chrześcijanie starsi oraz gminy chrześcijańskie nie żyły, prawda, w fasadach bogatych kościołów. Do niczego tutaj, broń Boże, nie nawiązuję, ale nie żyły w fasadach jakichkolwiek kościołów. Były to gminy, byli to wierni, święci inaczej, bo tak nazywano wiernych, świętymi. To byli ci, którzy spotykali się, już to kiedyś mówiłem w swoich, prawda, tutaj mowach, w katakumbach, na cmentarzach, gdzie dokonywano, prawda, liturgii, sprawowania świętej i tak dalej, i tak dalej. To były kościoły bardzo skromne, to były kościoły bardzo oddane wierze, to były kościoły nie pełne przepychu, ale pełne Ducha Świętego, pełne Pana Jezusa, oczekujące na Jego przyjście, na rychłą paruzję. My do tego bardzo mocno nawiązujemy, jesteśmy skromni, nie tylko mamy żony, mamy dzieci, ale jako, prawda, kapłani, biskupi starokatoliccy żyjemy też z pracy rąk własnych, a więc tak naprawdę zakasamy rękawy i idziemy w tak zwaną normalną robotę i dopiero kiedy spełnimy swoje obowiązki względem żony, względem dzieci, względem rodziny, otwieramy swoje serca na posługę duszpasterską, aby świadczyć o Panu Jezusie tak, jak potrafimy. Mi osobiście taki model, choć jest trudnym modelem, podoba się, z tego też z tytułu, że mogę bezpośrednio apostołować w swoim środowisku zawodowym, w swoim miejscu pracy, co też nieraz jest pewnym zaskoczeniem, ale też jest to budującą kwestią, ponieważ ci, którzy mają ze mną do czynienia, wiedzą, kim jestem i czasem starają się, prawda, nawet i powściągnąć swój język w różnego rodzaju zapędach. Poza tym, co jeszcze chciałbym dodać, to to, że nas jako starokatolików cechuje bardzo ważna kwestia związana z spowiedzią powszechną albo spowiedzią serca. My, starokatolicy, wracamy do źródeł i chciałbym tylko przypomnieć tym, którzy nie wiedzą, że do V wieku tak naprawdę spowiedź była powszechna. Nie było spowiedzi takiej usznej do ucha, jak to teraz ma miejsce. Jest to wymysł dopiero gdzieś tam, prawda, który pojawia się w X wieku. Do tego, kochani, nawiązali mnisi bodajże Irlo-Szkoccy, czyli Irlandczycy oraz Szkoci, którzy jako pierwsi odrzucili tak zwane księgi spowiedzi świętej, bo coś takiego, kochani, było, zapisywano grzechy i pokutę wcześniej, prawda? Natomiast oni narzucili taki jakby rytm, który podtrzymał Sobór Laterański IV i z tego, co dobrze pamiętam, podtrzymał też to Sobór Trydencki, obradujący w latach 1545-1563 i który wyraźnie wzmiankował, że spowiedź święta winna być traktowana usznie i dotyczyć winna głównie grzechów ciężkich. Natomiast grzechy powszednie, grzechy lekkie łagodzi spowiedź powszechna, czyli spowiedź taka, którą, prawda, wypowiadamy podczas spotkania z Panem na łamaniu chleba i wina, czyli mszy świętej, poprzez konfiteor, czyli spowiadam się Bogu Wszechmogącemu. I my do tego nawiązujemy, bardzo pragniemy, zachęcamy wręcz, prawda, naszych wiernych bądź sympatyków do tego, że jeżeli chcą zasięgnąć, prawda, pomocy Bożej, potrzeby spowiedzi świętej, aby ona się odbyła na tej zasadzie. Spowiedź serca, spowiedź powszechna. Jeżeli ktoś jednak bardzo prosi o to, może skorzystać z takiej spowiedzi świętej usznej, którą też, prawda, jak najbardziej możemy zrealizować. Czy my jesteśmy Kościołem sensu stricto? Tak, jesteśmy, ponieważ chciałbym przypomnieć bardzo ważną osobę wszystkim rzymskokatolikom, nie tylko duchownym, ale też, prawda, laikatowi, czyli świeckim. Myślę o kardynale Ratzingerze. Ów kardynał, a więc papież, prawda, w konsekwencji Benedykt XVI, jako jeszcze kardynał Józef Ratzinger w 2000 roku przygotował bardzo ważny dokument, który przedłożył ówczesnemu papieżowi, dla mnie biskupowi Rzymu, Janowi Pawłowi II, zatytułowany Deklaracja o jedności i powszechności Jezusa Chrystusa i Kościołów pod nazwą Dominus Iesus. Bardzo taki ważny dokument z punktu widzenia ekumenicznego, ale nie tylko, który traktował o bardzo ważnej kwestii. Za chwilę przytoczę taki bardzo ważny punkt tego opracowania, który jest niebagatelny i który wskazuje na coś szczególnego. Pozwólcie, że przeczytam ów dokument w punkcie 17. Proszę, jak traktuje. Istnieje zatem jeden Kościół Chrystusowy, który trwa, łacińskie subsistiti, w Kościele katolickim, subsistiti, w Kościele katolickim rządzonym przez następcę Piotra i przez biskupów w łączności z nim.
Kościoły, które nie będąc w pełnej wspólnocie z Kościołem katolickim, pozostają jednak z nim zjednoczone bardzo ścisłymi więzami, jak, uwaga, sukcesja apostolska i ważna Eucharystia, są prawdziwymi kościołami partykularnymi. A więc te kościoły, które mają ważną sukcesję apostolską i ważnie sprawowany sakrament Eucharystii, czyli mszy świętej, są ściśle zjednoczone z prawdziwym Kościołem i są to kościoły partykularne, są one, prawda, kościołami partykularnymi, kościołami miejsca. Dlatego także w tych kościołach jest obecny i działa Kościół Chrystusowy, chociaż brak im pełnej komunii z Kościołem katolickim, jako że nie uznają katolickiej nauki o prymacie, który biskup Rzymu posiada obiektywnie z ustanowienia Bożego i sprawuje nad całym Kościołem. Natomiast wspólnoty kościelne, które nie zachowały prawomocnego episkopatu oraz właściwej i całkowitej rzeczywistości eucharystycznego misterium, nie są kościołami w ścisłym sensie. Jako ochrzczeni w tych wspólnotach są przez chrzest wszczepieni w Chrystusa i dlatego są w pełnej wspólnocie, choć niedoskonałej, z Kościołem. To tak już na marginesie. Natomiast, jak słyszeliśmy, wszystkie te kościoły, które mają zachowaną sukcesję apostolską i które mają ważnie sprawowane łamanie chleba, są kościołami zjednoczonymi z Kościołem katolickim, ale oczywiście nie na zasadzie takiej bezpośredniej i ścisłej, ponieważ nie zachowały nauki o prymacie. To, co powiedziałem wcześniej, kłania się Sobór Watykański I, który takiej rzeczywiście nomenklatury wykładniowej rzymskokatolickiej nie przyjął i ja jestem temu wierny. Żeby jeszcze dodać takich rumieńców kwestii, o której dotykam i której omawiam, chciałbym przypomnieć jeszcze bardzo ważną wypowiedź kardynała Józefa Ratzingera, ponownie biskupa Rzymu, Benedykta XVI, który w wieku 42 lat udzielił przepięknego wywiadu, takiego bardzo długiego, bardzo bogatego, który wskazał na wiele błędów dzisiejszego współczesnego Kościoła i nie tylko, i który powiedział bardzo ważne rzeczy, bardzo ważne kwestie poruszył w tym wywiadzie. Po pierwsze, wspomniał na fakt, że będą powstawać wspólnoty na kanwie Kościoła aktualnego, małe, które będą kochały rzeczywiście Boga w Jezusie Chrystusie. Mało tego, powiedział, że z obecnego kryzysu wyłoni się Kościół jutra. Kościół, który stracił wiele.
Mało tego, nawiązując do tego, kochani, że my jesteśmy ważnie wyświęconymi księżmi, potrzebnymi księżmi, bo idzie głód powołań kapłańskich, Ratzinger jak prorok wspomniał w swoim wywiadzie, niewątpliwie odkryje nowe formy posługi kapłańskiej i będzie wyświęcał do kapłaństwa wypróbowanych chrześcijan, którzy wykonują już jakiś zawód. I jeszcze wiele mógłbym na ten temat mówić, perorować, ale tak jak powiedziałem, ze względu na czas, którego jest mało i też, żeby was nie zanudzić, na tym bym zakończył. Gdyby się pojawiały pytania, gdyby was coś nurtowało, kochani, zapraszam do zadawania pytań na Facebooku czy w innej formie. Życzę spokoju, oddaję was w westchnieniu Ducha Świętego, w charyzmatach, których tyle udziela, i obiecuję pamięć modlitewną. Z Bogiem, do usłyszenia najmilej.